Dzień dobry, Renault Kadjar. Pokażę prezentację auta z zewnątrz i w środku. Jest to pierwszy wypust z dwa tysiące piętnastego roku. Pierwsze modele, które zjeżdżały właśnie w dwa tysiące piętnastym roku. W dwa tysiące osiemnastym był facelifting, troszkę się zmieniło. Bodajże lampy, chyba środek. Mamy tutaj bardzo trwały, niezawodny silnik jeden dwa sto trzydzieści koni. Taki sam jak w Nissanie. W Nissanie bodajże yy, Qashqaiu, tak, Qashqaiu. Ale skupmy się na nim. No, według mnie wyszło im bardzo ładnie to auto. Ten przód jest naprawdę fajny. Te linie są takie zaokrąglone, obłe. Ładnie to wygląda. Tutaj mamy LEDowe światło, za chwilę włączę, pokażę. Bok auta też bardzo fajnie się prezentuje. Fajne są te listwy. Tutaj bardzo wysokie, czarne ze wstawką chromu. Dzięki temu zobaczcie, że cały próg jest tutaj zasłonięty, więc nie brudzimy sobie nogawek w spodniach, jak wchodzimy, bo całe błoto, które leci, to leci na, na listwy, a nie na progi. To jest bardzo fajny patent w Renault, w Renault właśnie Kadjarze. W tym drugim Renault Australu tak samo jest to zrobione, więc plusik dla Renault, dla mnie duży plusik. Tutaj mamy yy, ledy, yy, migacze w lusterkach. Z tyłu też mamy ledy. Też takie fajne lampy, dosyć zrobione. Też mamy sze-, szerokie listwy chromowane, relingi chromowane. Bardzo ładnie to wygląda. Przejdziemy sobie do środka. Klameczki, chyba aluminium. Tutaj mamy sterowanie, yy, lusterkami, szyby, ryglowanie drzwi. Fotel jest dosyć wysoko umiejscowiony. Co za tym idzie, wsiadanie, wysiadanie jest bardzo przyjemne z tego samochodu. <coughs> Zamkniemy sobie drzwi. Ja mam metr siedemdziesiąt siedem wzrostu. Fotel mam ustawiony pod siebie, wygodnie. E, z-, więc zaraz przejdziemy też do tyłu, zobaczymy, jak z tyłu miejscem jest. Tak wyglądają zegary. Zegary możemy sobie, e, modyfikować, zmieniać sobie kolory, ustawienie tego środkowego wyświetlacza. Tutaj mamy tablecik dotykowy. Zapalimy auto. Taka jest karta designerska. Może sobie leżeć. Naciskamy, odpalamy auto za pomocą start-stop. Tak wygląda podświetlenie.
Kierownica skórzana, wielofunkcyjna. Możemy sobie odbierać telefon. Tutaj mamy menu. Tutaj mamy do tempomatu. Tempomat włączamy, włączamy. Tutaj na konsoli środkowej mamy ogranicznik prędkości i tempomat, hamulec ręczny, <clears throat> elektryczny, skrzynia sześciobiegowa manualna. Tutaj widzę, mamy dwa gniazda U S B, gniazdo A U X, zapalniczka, gniazdo. Tutaj mamy klimatronik dwustrefowy, nadmuchy. Wszystkie przyciski chodzą yy, przyjemnie, nie są powycierane. Auto jest, przypominam, z dwa tysiące piętnastego roku, a teraz mamy rok dwa tysiące dwudziesty czwarty, więc dziewięć lat ten samochód już ma i te przyciski tutaj nie są jakieś zmęczone życiem, że tak powiem. Tu sobie włączamy i możemy sobie ustawić yy, nawigację, możemy sobie też tu ustawić, mamy multimedia. Yy, Tutaj chciałem Wam pokazać, że ta, te kolory jak sobie zmieniamy. Hmm, tylko teraz gdzie to dokładnie było? Gdzie to dokładnie było te kolory, które sobie zmieniamy? To był chyba pojazd i tutaj był ustawienia chyba też, nie? Komputer pokładowy. Hmm, tutaj mamy średnie zużycie paliwa, ale nie patrzcie na to, bo to jest niemiarodajne. Hmm, to auto spala około sześciu, siedmiu, siedmiu litrów średnie takie spala-, spalanie, więc jest jak najbardziej w porządku. Tutaj mam jakość powietrza. Yy, tutaj mamy tą nawigację właśnie, wpisujemy sobie adres, cel podróży. Tutaj mamy system i tu chyba będziemy mieli, tu będziemy chyba mieli ten wyświetlacz. O, tutaj mamy tak schowane. To widzicie, możemy sobie zmieniać kolorki. I te kolorki tu się zmieniają i temu podświetleniu. Podświetlenie tu mamy niebieskie, różowe, żółte, zielone i tak dalej. <clears throat> I tutaj mamy też te style. O, tutaj mamy kilka styli, mamy cztery style i, i zobaczcie, jak wyglądają wtedy zegary. To mamy pierwszy styl, to mamy taki klasyczny zegar. Tutaj mamy coś takiego, trzeci styl, to troszkę jak w hybrydzie i czwarty taki. Więc tak to wygląda z tych multimediów. Tutaj mamy u góry jeszcze podświetlenie LEDowe, jedno, jedno drugie.
Bez, bez podświetlenia. Niektórzy, niektóre panie będą zniesmaczone brakiem podświetlenia. Lusterka, jeśli chodzi o widoczność, lusterka są bardzo duże, przejrzyste. Bardzo dobrze wszystko widać. Jeśli chodzi o słupek, nie jest jakiś yy, drażniąca jazda, że nie widać, tam jest pole martwe na jakieś, jakieś tam się robi. Jest w porządku. Szyby też są szerokie, widoczność do tyłu jest w miarę. Ale tutaj mamy czujniki cofania. Niestety nie mamy kamery, mamy o takie zwykłe czujniczki, przód, tył. I co tu Wam jeszcze pokazać? A, te teledy Wam jeszcze pokażę, jak wyglądają. Wysiądziemy. Tak wyglądają ledziki. Fajny kształt. Nie jest jedna linia, tylko jest taka jakby litera U. I z tyłu Wam pokażę. A z tyłu nie ma, bo jest na auto. Już włączamy. I od razu włączymy sobie może migacze. Zobaczymy, czy są LEDowe, czy żarówkowe. Żarówkowy migacz jeszcze jest, a tutaj ledziki się podświetlają dookoła. Zobaczymy przednie jeszcze migacze. I w lusterkach. W lusterkach są ledy. Z przodu pewnie żarówka, tak. Z przodu też jest żarówka. Tu jeszcze mamy soczewkowe lampy. Dobrze, to co? Przesiądziemy się na tył. Tylko zgasimy. Zgasimy autko. Ok. Więc fotel mam ustawiony pod siebie. To teraz pójdziemy na tył. O, niestety nie ma podłokietnika. To pewnie w tych droższych wersjach. No i słuchajcie, siadam sobie tutaj. Do fotela swojego mam jeszcze bardzo dużo miejsca. <clears throat> Fotel jest wysoko umiejscowiony, więc mogę sobie śmiało nogi wsunąć pod to. Aż prawie prostuję sobie nogi. Więc miejsce jest w porządku. Tutaj mogę sobie rękę oprzeć. Szyba elektryczna, klameczka chromowana. Tutaj mamy dosyć ciasne, bo nie mogę to bardziej odchylić, tylko tak. Nie wiem czemu tak jest zrobione. Taka konstrukcja. Schowanko. Tu też jest jakaś półeczka. I gniazda, gniazdo zapalniczki. Pokażę jeszcze konsolę z fotela tylnego.
Jeszcze nic nie dodałem, nie powiedziałem o fotelach. Fotele bardzo wygodne są. Są szerokie, mają trzymanie boczne i są dosyć miękkie, przyjemne. Z tyłu tak samo tutaj się siedzi ok. Pięć osób można śmiało tutaj jechać wygodnie. I teraz bagażnik. Bagażnik ma pięćset dwadzieścia dziewięć litrów z zestawem naprawczym. Mamy tu równą podłogę i to sobie możemy wyjąć. O, i ewentualnie to. I mamy bagażnik jeszcze głębszy. I tu mamy jeszcze zestaw naprawczy. W Australu na przykład nie mamy zestawu naprawczego. Zamówiłem sobie koło. I to koło niestety jest wyższe i tej wnęki nie mam, bo jest zagospodarowana na koło, więc mój bagażnik jest taki jak to. I powiem Wam, że niby tu jest pięćset dwadzieścia dziewięć litrów, to nie jest to jakoś bardzo dużo. Tak to wygląda. Klapa ręcznie zamykana, nie ma elektrycznej, chyba że w droższych wersjach. I tak to wygląda to autko. Mam nadzieję, że komuś pomogłem. Czy kupić to autko, czy nie. Pozdrawiam.